Hej, siemanko, dzisiaj zagramy sobie w Minecraft, ale będziemy robić, gramy na całkiem płaskim świecie, gdzie są slime balle i szukamy wioski, no o to chodzi, slimy nas atakują, na szczęście jak zginę, to nic się nie stanie i mam nadzieję, że jakoś, nie wiem w sumie, ile to ma miejsca, ale zobaczymy, czy da się w ogóle przejść Minecraft. Ała! Minecrafta. Świnia, jedzenie, jedzenie. Jedzenie jest bardzo ważne tutaj, bo jest ważne. Dobra, bijmy tą świnię. Dobra. Mam jedzenie. Teraz trzeba szukać wioski. I z tego też może być kilka odcinków. Właśnie. No, trzeba być przez siebie, no nic innego nie zrobimy. Więc biegnijmy po prostu. Dobra, dobra. Jasne, jasne. Biegnijmy. Mam jedzenie. Na szczęście widzę, że często pojawiają się tu zwierzęta. Więc jak coś, to trzeba się tutaj też rozglądać. Na pewno nie w tył, to w tył już widział, ale na boki można. Slimy, tak myślę, że to wioska, to nagle pięknie wioska jednak. Kurde, nie ma tej wioski żadnej. No ja bym się cieszył, gdybym znalazł, ale chyba na razie to tak średnio. Widzę, że tu idzie. Więc no, fajnie, gdybyśmy tu znaleźli. Tak, dobra. Czas biec, no, czas ciągle biec. Biegniemy i biegniemy i mamy wioskę. Au. Dobra, powiedzcie. Kowal. Bardzo dobre rzeczy. Ruin portal. Gdyby był.
Ogólnie fajnie, żeby dużo rzeczy było. Ała. Biją te slajmy i to mocno. Dobra, golem jest. Na pewno, dobra. Jedzenie. Jest łóżko, to też się przyda na pewno. Pewno drewno się przyda też. Kamień też się przyda i żelazo też się przyda. Tylko na razie tego. Czas na o, powiedz. O, dobra, tu nic nie będzie. Sprawdzę, przeszukam wszystko, pójdę jeszcze do kowala. O, drzewa, drzewa. Dobrze, jak dobrze. Tutaj jest ten. Dobra, kowal. On też może mi jakieś fajne rzeczy sprzedać, pamiętajmy. To jest chyba duża wioska. O, łagodny upadek 3 też. Dopiero to się. I? Słaby. Okej. No, takie podstawowe można powiedzieć. Takie jeszcze na rozpoczęcie. Ani jakieś super mocne, ani nic. Więc sobie jeszcze zróbmy podstawowe części. Zabijmy sobie golema i to będzie na tyle. Powiem wam, że krótkie te odcinki będą raczej tworzyć. Dobra, pyk, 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 dobra. Teraz będę jeszcze nie kilof, tylko nie wiem właśnie, coś będę musiał pomyśleć. Może jakąś zbrojkę, jak mi wypadnie 4 lub 5. Dobra. Pyk. Pyk. Dobra, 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 dobra. 4, dobra. Nice. Zrobimy sobie budki. A jak ja to zrobiłem? Dobra. Jak to naprawić? Powiedzcie mi, proszę. Dobra. Udało się.
No i powiem wam tak, no róbmy sobie, nie wiem, tutaj domek na tym płaskim świecie. I to będzie, powiem wam, no wszystko na dzisiaj. I to w sumie będzie na wszystko, tak, tak jak mówiłem. Będę miał dwa łóżka, tak wygląda mój domek. I to będzie na dzisiaj wszystko. Pa!